20 stycznia 2025 roku w sali sesyjnej Bielskiego Ratusza miało miejsce spotkanie noworoczne z ławnikami sądowymi z Bielska-Białej. Była to okazja do podziękowania za ich pracę, a także do złożenia życzeń pomyślności w nowym roku.
W tej sali zapadają najważniejsze decyzje dla naszego miasta i też w ten sposób, które wpływają na życie naszych mieszkańców bezpośrednio. Trochę tak jak w waszej pracy, bo też w zależności od wyroku, który podejmie sąd, wpływa to na życie mieszkańców, tych, którzy przychodzą do państwa wszystkich po sprawiedliwość. Wasza funkcja jest bardzo ważna, bo to jest jakby połączenie wymiaru sprawiedliwości sędziów, profesjonalistów ze społeczeństwem i myślę, że tutaj wszyscy są z tego zadowoleni. Państwo w wielu obszarach tego miasta już działacie. Co jest bardzo ważne, bo w dzisiejszych czasach, kiedy mówi się tyle o społeczeństwie obywatelskim, o zaangażowaniu w życiu miasta, to jak przychodzi wziąć coś w swoje ręce, wyjść poza swoją strefę komfortu, pełnić jakieś funkcje społeczne, do tego no, praktycznie bezpłatne, no bo tak to trzeba nazwać, no to tutaj zaczynają się kłopoty. Dlatego państwo jesteście według mnie wzorem dla tych, którzy jeszcze się wahają, czy jakieś funkcje społeczne w tym kandydowaniu na ławników przewidzieć w swoim życiu. I dlatego też dziękuję bardzo, że państwo przyjęliście zaproszenie. Ważne, że do tego doszło i myślę, że to nie ostatni raz. Bardzo dziękuję jeszcze raz i witam serdecznie jeszcze raz w naszym bielskim ratuszu.
Ale Państwu jako ławnikom, jako już sędziom społecznym życzę przede wszystkim, żebyście byli w dalszym ciągu obdarzani zaufaniem społecznym. Tego nam trzeba. Ale też, żebyście Państwo nie utracili zaufania do ludzi, bo my na co dzień czytamy historie, które generalnie nie są piękne, a że rzadko kiedy kończą się happy endem. Czytamy o największym plugastwie tego świata, o najohydniejszych, najciemniejszych zakamarkach ludzkich umysłów. I życzę Państwu, żeby Wam jako sędziom społecznym nie zabrakło wiary w ludzi i w to, że świat jest piękny i dobry, a Wy swoją pracą społeczną, swoim zaangażowaniem czynicie go na co dzień jeszcze piękniejszym i z każdym dniem piękniejszym. I za to Wam szczególnie w imieniu swoim, pani prezes, która w tej chwili jest na kolegium w Sądzie Apelacyjnym w Katowicach, ale przede wszystkim też w imieniu tych sędziów, z którymi na co dzień Państwo siedzicie za stołem sędziowskim i których wspieracie swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, mądrością, radą, zawsze dobrą radą. Za to Wam dziękuję.
Jak pisał nasz wieszcz, myśl ludzka jako iskra w chmurze. Z niej albo deszcz rodzajny, albo grad i burze. Tego gradu i burz mieliśmy w ostatnim okresie nieco w nadmiarze. Życzmy sobie zatem tego deszczu rodzajnego, życzmy sobie mądrości dla decydentów, rozsądku, rozwagi, aby ich decyzje powodowały, że wymiar sprawiedliwości będzie silniejszy, a nie słabszy, że zaufanie społeczne dla sądów będzie wzrastało, a nie malało. Tego sobie życzmy na nadchodzący rok, na nadchodzący okres.
Obecni ławnicy sądów okręgowego i rejonowego w Bielsku-Białej zostali wybrani na kadencję 2024-2027 przez Radę Miejską w tajnym głosowaniu na sesji w październiku 2023 roku. Przy Sądzie Rejonowym w Bielsku-Białej działa 25 ławników, w tym 19 wybranych przez Radę Miejską, natomiast przy Sądzie Okręgowym 82 ławników, w tym 55 wybranych przez Radę.
Są sprawy silnie sprofesjonalizowane, oparte na dokumentach, tam zazwyczaj ławników nie ma. Ale są sprawy tego rodzaju, że ich rozstrzyganie opiera się o, jak się to określa żargonowo, osobowe źródła dowodowe. O świadków, o strony postępowania przesłuchiwane, powoda pozwanego w procesie cywilnym, oskarżonego w procesie karnym. I proszę Państwa, to doświadczenie zawodowe to jedno, ale doświadczenie życiowe też je musimy mieć, gdybyśmy nie mieli, nie moglibyśmy wykonywać tego zawodu. Ale jeżeli jest nas troje w składzie sędziowskim, jeżeli mamy obok siebie ławników i każdy z nich wniesie coś nowego, to proszę Państwa, wtedy to orzeczenie ma taką głębszą podstawę i wtedy pisząc w uzasadnieniu, że sąd się oparł na analizie zeznań świadków w oparciu o wskazania doświadczenia życiowego, jest to takie bardziej pełne. No bo proszę Państwa, przeciętny sędzia, czy ma szansę mieć do czynienia z takimi różnymi sytuacjami, które potem rozstrzyga? Na przykład w zakresie prawa pracy. No, tak się składa, że przeciętny sędzia, taka jest ścieżka zawodowa zresztą, nie pracuje wcześniej, a jeżeli to bardzo krótko, w zakładzie pracy innym niż sąd. I może nie do końca rozumieć pewne niuanse, realia, jakie występują u różnych pracodawców w różnych branżach gospodarki. I tutaj pomoc ławników jest bardzo cenna, jeżeli oni potrafią od siebie coś cennego wnieść. Podobnie z ławnikami, którzy orzekają w Wydziale Rodzinnym i Nieletnich. Tyle mamy doświadczenia, ile go sami po prostu doświadczyliśmy. I jeżeli jesteśmy w składzie trzyosobowym, jakże to cenne, jeżeli są z nami sędziami ławnicy, którzy potrafią odnieść się do tego, co nam strony postępowania czy przesłuchiwani świadkowie mówią, ocenić to poprzez pryzmat własnego doświadczenia życiowego. Także jestem, proszę Państwa, przekonany, że ławnicy są potrzebni, a nie dlatego, że są, bo ta konstytucja przewiduje. Dobrze, że przewiduje. Przewiduje, myślę, dlatego, że ławnicy są potrzebni.